Jakie znaczenie, nawet jeśli jedynie metaforyczne, kryje się za frazą dotknięty przez Boga? Jako agnostyk ze skłonnościami ateistycznymi mimo wszystko także się nią posługuję, stając w obliczu kogoś z niezwykłym darem. Czy te wyjątkowe właściwości, geniusz i mądrość, są całkiem poza zasięgiem nas, zwykłych śmiertelników? Jeżeli tak, to co my tu właściwie robimy, próbując zrozumieć niezrozumiałe, próbując zdefiniować geniusz i mądrość, choć może nam brakować nawet zdolności rozpoznania prawdziwych geniuszy i mędrców pośród nas? I jak możemy powiązać te na wpół boskie dary, mądrość i geniusz, z życiem i rzeczywistością inteligentnych, ale spójrzmy prawdzie w oczy, zwykłych ludzi, jakimi jest większość czytelników tej książki, podobnie jak jej autor? Czy ci obdarzeni mądrością czy geniuszem są fundamentalnie i z natury różni od nas? Czy są zrobieni, żeby tak to ująć, z jakościowo innej substancji? Podobnie jak marmurowy Dawid na piedestale, który wyszedł spod dłuta Michała Anioła, jest jakościowo inny od tłumu podziwiających go i wpatrzonych w niego turystów z krwi i kości. A może istnieje ciągłość między tymi upragnionymi, a jednak w większości wypadków nieosiągalnymi właściwościami? I część z nas może być w posiadaniu nieco skromniej wykształconych atrybutów lub przynajmniej może do nich aspirować. Innymi słowy, czy może być tak, że mądrość i geniusz są ekstremalną, najwyższą postacią usilnie pożądanej, ale dużo powszechniejszej cechy? Odkrywając taką ciągłość, zbliżamy się do odkrycia tajemnic geniuszu i mądrości. A identyfikując i badając leżące u ich podstaw właściwości umysłowe, uczynimy te pojęcia istotniejszymi dla życia większości ludzi, którzy mogą być obdarzeni przez los zarówno talentem, jak i inteligencją. Jednak nie są ani geniuszami, ani mędrcami.